Słuchajcie, jest ze mną dwóch rzemieślników piwa i wykonujemy zwis na drążku. Przegrany przez pół roku nie będzie mógł wypić piwa. Przyjmujecie?
Oczywiście.
Zawsze i wszędzie.
<laughs> No to panowie, ustawiamy się. Ustawiamy się i startujemy za trzy, dwa, jeden, zwis! Doping, doping, bo tutaj lecimy o... No, no, trzymamy, trzymamy! Pół roku bez piwa. Niesamowite uczucie. Oj, forma będzie na lato. Przy... Pomyśl o tym zimnym piwie. Nie puszczaj! <laughs> Zobaczcie, jaki czas. A oni zajmują się piwem. <laughs> Można. Jeszcze trzymają, to zaraz będą dwie minuty. O! Pół roku bez piwa, ale cię pocieszę, bezalkoholowego.
O Jezu, już się bałem.